Zima w Forzie, śnieg skrzypi pod kołami, a my polujemy na bałwana. Tym razem musisz go dorwać w domu gracza Buenas Vistas w Cabo San Lucas. Nie wiesz, gdzie szukać? Spokojnie. Pokażę Ci dokładnie, gdzie zaparkować, gdzie spojrzeć, jak cyknąć fotkę, żeby zaliczyć zadanie Gra w chowanego w kilka sekund. Możesz tam jechać czym tylko chcesz, bałwan czeka, ty tylko nie zapomnij aparatu. Bałwan pręży się na balkoniku tuż przed samym wejściem do domu. Nie musisz go szukać, wystarczy spojrzeć w górę. Ja wjechałem tu Dodge'em Chargerem SRT z 2015 roku. Nie ma znaczenia, czym przyjedziesz, ale jak już tu dotrzesz, to celuj aparatem prosto w bałwana. No i mamy to, bałwan zaliczony, zadanie z głowy. A jeśli chodzi o tego potwora spod znaku SRT, to tylko tyle powiem. 6,4 litra, tylni napęd, masa jak stodoła, ale jak już się rozpędzi, to niech Bóg ma w opiece to, co stanie mu na drodze. Więcej o nim w osobnym odcinku, a tymczasem lecimy dalej. Pozdro. Zima w Forzie nie odpuszcza, a my zamiast lepić bałwana, wbijamy mu z Chargera prosto w kulę. Tym razem zadanie jest proste. Wjeżdżamy na szczyt La Gran Caldera i rozwalamy 20 bałwanów. Śnieg sypie jak w reklamie pierników, a śniegowe ludziki stoją, jakby same prosiły się o spotkanie z maską. To kolekcjonerskie wyzwanie. Pada śnieg, pada śnieg i zaraz pokażę Ci dokładnie, gdzie szukać bałwanów, żeby nie tracić czasu na błądzenie po szczytach. Czas rozwalić te bałwany. Znajdziesz je dosłownie wszędzie na samym szczycie La Gran Caldera, wokół drogi prowadzącej na górę, a także niżej na zamarzniętym jeziorze i całym zboczu wulkanu. Niektóre stoją przy trasie, inne trzeba wypatrzyć między skałami czy krzakami, ale spokojnie, jest ich sporo więcej niż potrzeba. Nam wystarczy 20. Wbijasz się w nich jak kulą w kręgle i każde trafienie liczy się do zadania. Szukaj skupisk. Jak znajdziesz dwa albo trzy obok siebie, to nawet nie hamuj. Dobrze przycelowany Charger załatwi temat jak pług śnieżny. Bałwany zaliczone. Jak lubisz taką jazdę po śniegu, kliknij suba, wciśnij dzwonek i lecimy dalej. Kolejne odcinki już się grzeją. A tymczasem szerokości i do następnego.